Siemano, witajcie w drugiej części z demontażu itów, itemków, rzeczy, złomu z wystawek. Tak, w pierwszej części zrobiliśmy rzeczy z różanki, chociaż nie podsumowaliśmy. Został tylko jeden wirnik i jedziemy już do kolegi. Godzina tam już 8:30, coś takiego. No, o kurde, zgadłem, idealnie, 8:30 jest. Lecimy i złom robimy. Sobota i czasu mam tak do 14, jeszcze musimy jechać tam do Orchówka, tak? Orchówek? Cześć, tak, Orchówek chyba to jest. Musimy jechać po tego. Tarcze hamulcowe 3 plus płyta, tak jak on mówił, indukcyjna, chociaż ja wiem, że to jest płyta grzewcza i ona od razu na złom będzie, tylko kabla się otworzy się ją, wytnie kabla i tyle, nie? Bo to tam jest ceramika i to więc śmieci, nie opłaca się demontować tego, nie? No. Kable tylko wytniemy, ciekawe czy na złomie będą mieli problem, że my taką płytę no, przywieźliśmy. Dla mnie tak same grzałki, kabla, kawałek, no to kabla się otworzy, wytnie. Dobra, co ja wam tego gadał, zobaczycie wszystko. Ale podczas pracy będę ważył po kolei rzeczy, zapisywał sobie ile co waży i na końcu wam dam podsumowanie, ile wszystki złom, który przywieźliśmy, ważył. No to prawda, wyjęte z odkurzacza silnik, z plastiku około odeszło kilogram, jako z jednego. To tylko z tego jednego odkurzacza tyle odeszło, nie? Tam kawałek plastiku jeszcze z silnika, trochę epoksydu, ale to zaokrąglimy te 1,5 kilo w górę. Czy tam do jakiejś równej ilości, czyli na przykład do 80, czy 90, a może i nawet do 100 kilo. Bo na razie z różanki przywieźliśmy około, no i tutaj z tego takiego tego, co bliżej Szuminki, przywieźliśmy 10 kilo agregat, 12 piec, czyli 24, znaczy no, plus drobnica 25 wychodzi, plus taka tam ta grzewcza, taka wodna, to wychodzi tam około już 30, tak 3 kilo, no plus tam jeszcze jakieś, no 35 kilo przywieźliśmy. Zaraz lecimy z tym na złoma. W ogóle po rozbiórce to ten towar to się nawet nie zmniejszył się objętościowo praktycznie. A dlaczego zapytacie? No bo plastiku nie było, tylko czysty towar praktycznie. A wtedy jak było tutaj z bliższego terenu wystawki, tostery, wszystko, taka kupa, nie było shorta, nic z tego nie robiłem. 57 zł wyszło, plus karcher, wszystko w plastiku. Cała taczka z górą plastiku. I po prostu to Zmniejszyło się wtedy o wiele, bo plastiku odeszło. Taczka, mniej towar, nie no, towaru było więcej, bo stali było okropnie dużo. No, ale dobra. Dobra, tyle, ale kurczę, porównać 57 zł tak o wyszło. Za złom było 30 kilo po 60 groszy, a reszta kolor. Tam chyba 2 kilo 200 miedzi było. Coś takiego. Zobaczymy, ile tym razem, tak. 2,180 czy coś takiego było. I teraz zamieniamy, jak będziemy jechać, złom cienki na gruby, żeby nie stracić, bo później cienki i tak wyleci tam, gdzie po 60 skupują gruby i cienki, a gruby tutaj sprzedamy po 60. Mosiądz zamieniamy na wszystko, zamieniamy na mosiądz pobiał, żeby po prostu później dostać te trochę więcej, bo jest jednak sporo tego mosiądzu. Dobra, tyle, bo już 4 minuty wstępu, a to trzeba demontować. Chociaż za bardzo tak dużo nie będzie pokazywane później, ale dobra, dobra, pauza. Ważymy najpierw kosiarę i demontujemy kosiarę. Tak wygląda z niej stojan. Naprawdę silnik ogromny, jest tam 8,5 kilo, a ten szkielet około 18 waży, ale ja dokładnie wszystko zapiszę. Plastiku odeszło. Widzicie wiaderko, tylko te całe. Tam jeszcze gdzieś ta obudowa od tego i zaraz jedziemy z tymi rzeczami na złoma. O, tamtymi. No. A tam silnik aluminiowy. O, ten stojanik jest aluminium. Chyba. Nie wiem, ten mógł być miedziany. Tak, ten chyba z miedzi. Dobra, pauza. I ten stojan zamieni się na cienki złom stamtąd. Też ogólnie. Dobra, lecimy z robotą. Później pralunia i lodówka. Wszystko co najlepsze, patrzcie, pralunia i tu jeszcze stara lodówka, no niby mała, kosiarka, wszystko bez plastiku praktycznie, kurde. Pięknie. 30-kilowy diabeł, z tym 35 kilo. Ktoś wie, po co taka cewka? Bo to chyba te prądy wirowe ma tłumić, nie? Ona do miedzi przyspawana, czy o co chodzi? Nie, ona do stali jest wsadzona. I tu jakiś spawik ma. Ktoś wie, co to? To był chyba... Tak, to był tył silnika. Tutaj był wirnik, wychodził, a tutaj był tył silnika, bo są kable. Także tu tył. Silnik 9 kilo i kosiarka 17. 86 zł dało. Aluminium, no zdziwiłem się, tylko 9,5 kilo. Sporo stali odeszło. Miedzi prawie kilo, po 26 zł. I stali jeszcze około tam 7 kilo. Także no, prawie 100 zł to dobry i tak wynik. Pierwszego miejsca wyszło 125 zł. Nie możemy jechać sprzedać, bo złom zamknięty ten nowy. Dobra, teraz czas na resztę i ja się biorę za pralkę i wam powiem, ile da się zarobić ze starej pralki.
Ten silnikol z pralki ma 7 kg. Całościowo waży. To też aluminium tutaj mu zmniejsza wagę, gdyby to była stal. Tam było wszystko stalowe. Zobaczymy, ile miedzi siedzi, ale pewnie kilo co najmniej. W tamtym było kilo, a ważył nie wiem ile tam, 9 kilo chyba prawie. No dobra, ogarnę pralkę i podsumuję, ile z takiej da się zarobić. Stary elektrozawór 27 gram miedzi, w czym w nowych z dwóch zaworów jest 30, więc stare więcej, a mniejsza cewka była o wiele. Zobaczcie, jakie oszustwo. No, aluminium. Jakim cudem w takiej starej pralce, to ja nie wiem. W silniku na pewno nie ma aluminium, bo to jest zbyt stary silnik, ale że pompa też w ogóle była zastana trochę, o, ledwo się kręci, także chyba gorszej jakości była. 2002 rok chyba pralka, coś takiego, nie wiem, 2000 może coś takiego. No, to pewnie jakaś taka nowsza, bo są niektóre nowsze, niektóre starsze. Dobra, zobaczymy aluminium, ale miedzi jest tu 150 gram, czyli 5 zł więcej. Na podsumowaniu można, jeżeli będzie miedź, dodać. Silnik zaraz się sprawdzi, czy jest miedziany. Jeszcze nie chcę wiedzieć, ale na pewno jest miedź. Bo widziałem na konektorach już była, ten nie było takie białe. Także aluminium, miedź, stal, mosiądz, trochę tam żółtego to się zaokrągli, trochę stali tam poszło, kable, no i styki srebrne to tam coś tam się też się zaokrągli, nie? Dobra, pauza, ogarniam silnik. Pierwszy raz w takim silniku starym widzę to. Kwadratowy stojan. W każdym na YouTubie był okrągły, a tu jest kwadrat, o. Ciekawe.
Była szybka akcja.
Silnik kilo miedzi dał, także dwa silniki są praktycznie takie same. Ten był lżejszy, bo miał aluminium na obudowie i taki wirnik trochę cieńszy i więcej dziur na stojanie, a tamten no. I on ma też regulację i więcej miedzi przez to też ma, bo regulacyjne uzwojenia ma. Dobra, pralka skończona, czas na podsumowanie. Przypuszczam, że pompka mogła być wymieniana, bo wątpię, że taka, bo tam było miejsce zalania, więc usterka, czyli też pewnie mogła być wymieniana. Dobra, pauza i to wszystko zważę. I tak, wychodzi 42 zł, z kabli około 160 gram miedzi, miedzi było kilo, aluminium tam około 0,7, mosiądzu 50 gram, stali było tam około 7 kg, coś takiego, no. Czyli taka pralka sama, z niej elektronika jest warta 40, tam chyba 7 zł mówiłem. Dobra, teraz czas na lodówkę. I tak, rzeczy z lodówki ważą 11 kg 200. 11 kg 200, skraplacz, parownik, agregat, tam bez kabla, no to 11 300, ale to kabla nawet już nie będziemy liczyć, nie? Tam ile tego kabla, kawałeczek, plus termostat jeszcze tu gdzieś był, ale to... O, zobaczcie, taki termostacik był, na rurce przedłużanej był. O, takie coś, ale to układ chłodniczy tylko liczymy, bo tego nikt nie wyjmuje prawie. Czekaj, czekaj. Zobaczcie, agregat, pierwszy raz jest jeszcze gaz.
Strzela! Ło! Ale mocno daje. Taki silnik, tutaj jeszcze trochę oleju. Ale, o kurde, wylał się troszeczkę, ale to tam sobie pies. Miał sobie jeszcze gaz i strzelał. Będziecie mieli tu lub na szorcie. O, tam jest tam, żeby olej nie wylatywał, tylko siedział na jednym tym. No, dobra, zobaczymy, ile miedzi, ale 700 gram będzie. I tak, 10 kilo stali. Jedziemy teraz na złom ze stalą, bo po 60 groszy liczy cienki i gruby, a tutaj tylko gruby po 60, tamten po 50. Agregat ogólnie ważył 8 kilo. Chyba. Nie, 7. 7900, ale tak ogólnie 7,5 sam agregat. Dobra, pauza, lecimy. A później miedź. Dodatkowo wpadło to. To było i to jeszcze leżało na śmietniku. To wzięliśmy, bo udało się jeszcze, złom był otwarty po 13 jeszcze i sprzedaliśmy tarczę i tą płytę, które ważyły 30 kilo tarcze. Płyta 7 policzył nam jako 33 kilo, ale odczytał 30, czyli liczymy 30 kilo, dodajemy do tego, do końca. No, dobra, zabieramy się za to. I tak, lodówka 10 kilo stali, kilo 90 miedzi, co daje 30 zł za miedź, czyli 36 zł da się zarobić z lodówki. Dobra, reszta rzeczy już bez podsumowań żadnych, tylko zważę, ile tego jest. Jeszcze tu kawałek aluminium, ale to już za to, że tutaj sznurki były, sznureczki. I tu jeszcze 11 kilo. I ten kawałek stali. 3, 3,5. I tak, ja już wracam. Widzę Kaskader 87. Pisze mi pod filmem, że oba agregaty alu uzwojenie. Skąd takie masz przypuszczenia? Proszę mi powiedz, bo ten akurat większy, to już rozbierałem. Singapur to jest miedziucha, na pewno. Mniejszy też już rozebrany jest miedziucha. Na filmie w sumie będziecie widzieć tam z tyłu, do tyłu. I ten mniejszy to tym bardziej jest miedziucha, bo to jest też ten taki, no kiedyś miałem miedziany i to jest też miedziany, no widać po prostu, bo jeżeli kiedyś rozebrałem, to teraz też każdy miedziany. Jeżeli miałbym przypuszczenie o aluminium, lekko byśmy dziurę nacięli i sprzedali po złoty 10 za kilo. Gdyby był aluminiowy, bo skupują po tyle tam bez oleju, a powiedzielibyśmy, że dziurę nacięliśmy, żeby olej spuścić, nie? A tutaj było 100%, że są miedziane, więc demontowaliśmy. 76 kilo złomu przywieźliśmy łącznie. Czyli można mówić, że 80 kilo przywieźliśmy, bo plus plastiki. Plus 30 kilo tako. No 27, ale on tam dał 3, czyli niech będzie 30. Czyli 110 kilo złomu z wystawek do demontażu i w ogóle do wszystkiego. Także 110 kilo łącznie, a 80 przyjechało. Nie licząc tego tam grilla, tego, tego, ten, tego. Dobra, na razie to tyle. Będzie jeszcze trzeci film.
Jeżeli tam będzie mi się chciało wyedytować. Nie wiem, może wam go wyedytuję i nie opublikuję i dopiero jutro, no chyba tak zrobię najlepiej. Także to będzie ostateczny film, ale opublikuję za 2 dni prawdopodobnie, a nie, za 3 dni. Dobra. No, pauzunia na 3 dni. Nie wiem, na czym skończyłem. Minęło tydzień, o kurde. Panie, to dużo. I ostatni klipek. To tak. Wyszło stali, tak jak mówiłem, nawieźliśmy 110 kilo ponad. 80 kilo ogólnie zostało przywiezione, a te 30 to złom, który od razu sprzedaliśmy, plus pierwsza rzecz sprzedana w całości, płyta grzewcza. No bo tam tylko płytka, kable, a trzeba było jeszcze ją wieźć do niego, rozebrać i wywieźć. A się opłaca bardziej w całości, bo jest ceramika w środku i szkło i po prostu, no wiadomo, więcej wyjdzie niż po demontażu, nie? Ale tak to byśmy tylko otworzyli, zakręcili, nie? I kable wyjęli tylko, nie? I płytkę. Ale to już tam sobie jest mało warte. Do tego jeszcze, jak to tam było? Aluminium, tam 10 kilo. Zwyklak 1,5. Odlew oczywiście 10, bo kosiara była. Kosiara w ogóle zaskoczyła, dała tylko... Nie, więcej było niż 10. Tam było 12, bo same z pierwszych wystawek 3, a kosiarka dała 9, czyli tam około 12-13 kilo jednak, no. Mosiądzu kilo pobiał, prawie kilo żółtego też około, coś takiego, nie? Miedziucha było, czekajcie, ważyłem 6 kilo, półtora kable, 7,5, 8, prawie 9 kilo, chyba 8800. Kable dały około 1,5 kilo, jeżeli kogoś ciekawi. Te wszystkie takie drobne kable, nie? Cewki z telewizorów CRT dały tam około, w sensie, wymagnesowujące oczywiście, czyli kable wokół kineskopu, dały około tam 300 gram. I jeszcze do tego jeszcze, co tam jeszcze? No wszystko. Jak to wygląda? Łącznie za wystawki wzięliśmy z trzech miejsc 270 zł na łeb. Około tam 200, no bo nie pamiętam już, nie? A nie chcę mi się nawet tego sprawdzać, ale wiem, że tam 270. Z pierwszego 57 zł. I kupa plastiku, dwa wory. Z drugiego, czyli dalszych terenów, no to już wiadomo, co robiliśmy, nie? Wszystkiego nie przywieźliśmy od razu, bo agregat i tamte z piekarnika. Widzieliście na szorcie. Dało to 125 zł na dwie osoby, czyli 50... Nie, 125 na 2. 62,50. Tak. Czyli więcej niż ten, a plastiku było tylko jeden fragment z grzewczego elementu tam, nie? Jakby z tego podgrzewacza takiego, tam widzieliście.
No i ostatnia lokalizacja, czyli Orchówek. Ładnie sypnęło. Wystawki, jak coś ciekawi Was, to dopiero będą czwarty, no zarówno miesiąc, prawie 29 dni, bo tutaj jest na mieście. O, wtedy będziemy nie wozić, tylko chować po krzakach, bo towaru jest tak dużo, że to się nie da, nie? Nie da się tego zawieźć, nie? To jest nierealne. I z telewizorów tyle. Kiedyś było. Ja jeździłem, nie da się tego wszystkiego zabrać, nie? Także będziemy telewizory rozbierać, wiadomo, płyty chyba będziemy chować, brać tylko cewki, kable, grube oczywiście, a później reszta się pozwozi. Bo powiem wam, wtedy można będzie, grubo można będzie zarobić. Szkoda, że auta nie ma, żeby tak odbierać. A ile wyszło z tych? Za samą miedź wzięliśmy 150 zł i mosiądz. Czekajcie, może ja to policzę. Już wiem wszystko. 144,50 z pierwszej lokalizacji dokładnie 57 zł, z drugiej to dokładnie to, co mówiłem. 144,50 z tego Orchówka plus płytki liczyliśmy ponad 30 zł tam mikro, tam, czyli po 15, 145 plus 100, 160 zł plus około 20 kg stali, które jemu oddałem, po prostu mi siadły te rurki, będziecie mieli na szorciku tam. Kurczę, na każdy miesiąc chcę zarobić 100 zł po szkole, tak jakby, z rzeczy, które dostanę, nie? No i już za wrzesień mogę wam pochwalić się, wyszło mi 890 zł, a już jest dopiero, no, wtedy można liczyć 3 październik, a już 175 wpadło, plus to co mam, prawie 200 zł, także już norma wyrobiona. Tylko we wrześniu mi wpadło z tych 800 zł, bo kupiłem flexa na aku, to tylko mi wpadło tam około 200 zł, bo sobie jeszcze różne rzeczy tam kupowałem, także 200 mi tylko wpadło. Ale no, widzicie, flexik za darmo i plus jeszcze zostało mi sporo. I słodycze też mam dosłownie za darmo, bo no wiadomo, robi się. No, czyli, kurde, bo już nie chcę przedłużać. 150, 160 zł wyszło mi z tego Orchówka. Łącznie wszystko tam 270 coś i te 20 kilo złomu to jest to po około 6 zł, ale to już tam, no, czyli 166 zł wyszło, ale te 6 zł już tam w złomie mu oddałem, nie? Dobra. Dobra, chyba wszystko. Nie pamiętam, czy tam coś miałem jeszcze pokazywać, ale prawdopodobnie nie. Dobra, to co? To na tyle. Cześć. Miałem silnik z odkurzacza aluminiowy, ale rozebraliśmy normalnie, bo połowy tego silnika nie było plastiku. Kiedyś wam zrobię szorcik i pokażę. Dobra, to na tyle. Cześć.